Witam w naszym opracowaniu. Dzisiaj zanurzamy się w idee, które dla wielu stały się prawdziwym drogowskazem do bardziej autentycznego życia. Mówimy o przełomowych badaniach dr Brené Brown i o tym, jak uciec z pułapki, w którą wpada mnóstwo osób. Pułapki perfekcjonizmu.
No właśnie, ten cichy głosik z tyłu głowy, który szepcze, że trzeba się jeszcze bardziej postarać, że inni jakoś dają radę lepiej. To takie poczucie, że nieważne ile się osiągnie, i tak wciąż jest się krok za jakimś nieuchwytnym, idealnym wzorcem.
I ten głosik, wiecie, on nie bierze się znikąd. Nasza kultura wręcz krzyczy, że wartość człowieka zależy od jego osiągnięć, od wyglądu, od statusu. No ale co, jeśli cała ta pogoń jest oparta na jednym wielkim nieporozumieniu? Badania Brené Brown rzucają na to zupełnie, ale to zupełnie nowe światła.
No dobrze, to żeby zrozumieć, jak się z tej pułapki wydostać, trzeba najpierw nazwać wroga. I wcale nie jest nim porażka czy jakaś krytyka, to jest coś znacznie głębszego, paraliżująca siła, którą Brown identyfikuje jako wstyd.
I tutaj dochodzimy do absolutnie kluczowego rozróżnienia, które serio zmienia wszystko. Bo wstyd często mylimy z poczuciem winy, a to są dwie kompletnie różne rzeczy. Poczucie winy mówi: źle postąpiłem. Dotyczy zachowania, a wstyd? Wstyd szepcze: jestem zły. To jest bezpośredni atak na to, kim jesteśmy.
Więc jak sobie radzimy z tym panicznym lękiem przed byciem złym? Zaczynamy budować mury obronne. A najpopularniejszym i chyba najbardziej podstępnym z nich jest mit perfekcjonizmu.
No bo wmawia się nam, że to po prostu wysokie standardy, prawda? Że to dążenie do bycia najlepszym. Ale czy aby na pewno? Czy ten pęd do doskonałości naprawdę nam służy?
No więc badania Brown pokazują coś zgoła innego. Perfekcjonizm nie ma nic wspólnego ze zdrowym rozwojem. To jest mechanizm obronny. To takie przekonanie, że jeśli wszystko zrobimy idealnie, będziemy wyglądać idealnie i żyć idealnie, to jakoś uda nam się uniknąć bólu, wstydu, osądu i krytyki.
Brown używa tutaj naprawdę potężnej metafory. Mówi, że perfekcjonizm to nie jest jakaś lekka zbroja, to jest 20-tonowa tarcza. Pewnie, że chroni, ale jednocześnie przygniata, izoluje, nie pozwala się ruszyć, a co najważniejsze, nie pozwala nikomu się do nas tak naprawdę zbliżyć.
No dobrze, ale czego właściwie boi się ten perfekcjonista schowany za tarczą? Ano boi się odsłonięcia, ryzyka, niepewności. Innymi słowy, panicznie boi się wrażliwości.
I w sumie nic dziwnego, bo od małego słyszymy, że wrażliwość to słabość, że trzeba być twardym, trzymać gardę, broń Boże nie pokazywać emocji.
Tyle, że definicja, z którą pracuje Brown, jest kompletnie inna. Wrażliwość to po prostu gotowość do pokazania się i bycia widzianym, nawet gdy nie mamy żadnej kontroli nad wynikiem. To jest ten moment niepewności przed ważną rozmową, to ryzyko, gdy dzielimy się nowym pomysłem, to emocjonalne odsłonięcie się przed drugą osobą.
I tu następuje zwrot o 180 stopni. To nie jest słabość. Według Brown to jest właśnie odwaga, w najczystszej postaci.
Pomyślmy o tym przez chwilę. Każdy akt miłości, każda chwila prawdziwej przynależności, każdy szczery wybuch radości czy twórczy zryw, wszystko to wymaga od nas postawienia kroku w nieznane. Wszystko to rodzi się właśnie w przestrzeni wrażliwości. Zamykając się na nią, tak naprawdę odcinamy się od tego, co w życiu najcenniejsze.
Zatem co w zamian? Jeśli nie perfekcjonizm, to co? Odpowiedzią, którą podsuwa Brown, jest piękna koncepcja życia pełnią serca.
I to nie jest jakiś magiczny cel do osiągnięcia raz na zawsze. To bardziej zmiana kompasu. To codzienna, świadoma decyzja, by pojawiać się w swoim życiu autentycznie, z całym bagażem niedoskonałości i po prostu pozwolić sobie na bycie widzianym.
A cała ta praktyka opiera się na trzech filarach. Po pierwsze, odwaga, by być niedoskonałym. Po drugie, współczucie i co ważne, najpierw dla samego siebie, a potem dla innych, bo bez tego pierwszego to drugie jest niemożliwe. I wreszcie po trzecie, więź, która może powstać tylko wtedy, gdy zdejmiemy zbroję i pozwolimy innym zobaczyć, kim naprawdę jesteśmy.
Wszystkie te praktyki sprowadzają się do jednego, fundamentalnego przełamania. Do przyswojenia sobie zdania, które jest najlepszym antydotum na wstyd. To jest głębokie przekonanie, że poczucie własnej wartości nie jest czymś, na co trzeba zapracować, że jest się wystarczającym. Już teraz. Bez żadnych ale.
No dobrze, ale dlaczego to wszystko ma tak ogromne znaczenie w praktyce? Zobaczmy to na jednym z najbardziej poruszających przykładów z badań Brown – na rodzicielstwu.
Kultura presji wmawia nam, że musimy być idealnymi rodzicami, wzorowymi, bezbłędnymi. Ale okazuje się, że dzieci wcale, ale to wcale tego nie potrzebują. Najcenniejsze, co można im dać, to nie jest obraz perfekcji, to jest pozwolenie, by widziały rodzica, który jest autentyczny, który czasem się potyka, umie przeprosić, próbuje, kocha i akceptuje siebie w swojej niedoskonałości. To uczy je najważniejszej lekcji życia, że one również są godne miłości i przynależności. Dokładnie takie, jakie są.
I to prowadzi nas do pytania, które naprawdę warto sobie zadać nie kiedyś, ale właśnie dziś. Co by się stało, gdyby tak na chwilę odpuścić tę pogoń? Co by się zmieniło, gdyby pozwolić sobie na jeden mały akt bycia niedoskonałym, ale za to prawdziwym?